Tu wszystko jest już ładnie zrobione. Mocowanie siłownika, tutaj ten wąs do skręcania. To widać fajna, gruba blacha, ładnie to jest zabudowane wszystko. Skok siłownika mamy również tutaj do oporu. I tutaj mamy centymetr, tak jak wcześniej. A skręcając w drugą stronę też nam ładnie dochodzi do ogranicznika. I teraz skok siłownika do tutaj tego miejsca powinien być 12 cm. Zresztą widać, że jest taki brud i czyste. I do tego miejsca mamy również 12 cm. Czyli wszystko jest idealnie zrobione. Teraz tylko to rozkręcić, złożyć z półosiami ze wszystkim, pomalować i można wkładać i wyjeżdżać ostrówkiem.
Zero luzu. No nie biorę, o.
Sworznie po spawaniu tutaj nawet się nic nie poprzestawiało, bo jak widać ładnie wychodzą. Wszystko jest spasowane, można powiedzieć, idealnie.
Zero, zero.
Tutaj luzu najmniejszego nie ma, bo to było zrobione na tokarce.
Śrubokrętem.
Tu zwykłym plastikowym śrubokrętem oba sworznie idzie tutaj na spokojnie zrobić. No widać zresztą leciutko. Także tutaj widać, że spawacz nie z pierwszej parady tak pospawał, że spawy w żadną stronę nawet najmniejszego nie pościągały. Bo to nie było jechane potem jeszcze rozwiertakiem stałym, tylko dorobione na tokarce tulejki, włożone i wszystko jest idealnie. No, posłuchałem się tutaj was i do tego mojego klucza udarowego kupiłem sobie nasadki udarowe. To tutaj jest jakiś tam, nie wiem, no skin, o. Skin to jest zestaw. Nie był za drogi, ale ogółem jakościowo wydaje się być naprawdę, naprawdę fajne wykonanie. Tutaj wszystko gruba ścianka. No wiadomo, no cienkie to nie może być, bo to by się mogło zaraz rozsypać. No i mamy tutaj od 10 do 32 te długie nasadki. Prawda, ciężkie się wydają tutaj, więc może będą coś warte. I wtedy mamy jeszcze zestaw krótkich. Krótkie są od 8 też do 32. Zaraz będziemy je testować. To kosztowało chyba jakieś 250 z wysyłką. No chyba coś koło tego, także cena nie jest duża. Patrząc na tam inne takie zestawy, a nawet jak są te zestawy, to zawsze są albo tylko długie, albo krótkie nasadki. A chciałem, żeby wszystko w jednym było, bo tych skrzynek będzie za dużo wtedy. No i teraz tu właśnie mamy ten mościk.
Zaraz go będę tutaj rozbierał, wkładał atak. Na razie wykręcamy drążek. To jest 24 chyba. O, jeszcze ciasne, nic nie wyrobione, ciężko wchodzą. Ale dobra, mamy. No. Jedną śrubę odkręciły. No to jest tak, kupimy właśnie nowe nasadki. Nic nie chce z nich wychodzić, ale dobra. Drugą również. O. No i teraz po prostu wybić drążek. Tutaj naprawdę nie trzeba żadnych się szczypać z tymi gwintami, bo to jest bardzo mocny materiał i nic się zupełnie temu nie dzieje. Teraz wiadomo, one lekko idą, bo drążek był wyjęty, ale za pierwszym razem tylko trzeba prosto walnąć. W ten dzisiejszej produkcji końcówki, czy to w autach, czy do traktorów, raczej tak nie radzę robić, <laughs> ale tutaj widać, o. Palcami cały czas kręcą, a tutaj nic nie było szlifowane. I to jest materiał, a nie to, co teraz robię. No ja wymieniłem tutaj, znaczy wymieniłem, pod te śruby dałem podkładki wszędzie zwykłe. Nie daję tych sprężynowych, bo nie mam gdzie kupić dobrej jakości, żeby one się na boki nie rozjeżdżały. I tutaj dynamometrycznym, tak jak jest, tam jakąś tabelę znalazłem dla śrub dwunastek. Tam było napisane na tej najlepszej klasy 126 Nm. No i tyle też przykręciłem. Tu akurat tak czuć, że w miarę by chciało być, no. Przyniosłem ten wkład mostu. Okrutnie ciężki jest, ledwo co go tu doniosłem, nie wiem, ma 100 kila, może 80. Okrutnie ciężki jest, ale dobra. No, tu go ładnie wymyłem, tam trochę syfku wiadomo. I tutaj widać, że mamy ślad współpracy tego z tym, koła talerzowego z kołem na wałku atakującym. I tutaj mamy o idealny chyba taki ślad współpracy z zębami, bo jest tutaj po środku tak. I tu na boki się rozchodzi. Luz międzyzębny jest Gdzieś taki, czyli idealny. No i co tu dużo mówić, no wygląda wszystko fajnie, nity też wszystkie są ładne, ciasno. Ładnie umyte, nawet uszczeleczka się fabryczna zachowała. No także ja teraz to obrócę, żeby się wykapało wszystko, co chcę, i wyczyszczę tą uszczelkę, odtłuszczę ją ładnie tam, tutaj te przylgnie i będziemy to wkładać tutaj. O ile to dam radę tak wysoko podnieść, bo już tu miałem problemy. No teraz tu mamy tą półosię i tutaj mogę, teraz ją sobie złożymy. Ja tu mam smar do przegubów, tak jak się daje. I tak, tutaj ja smaruję no i wewnątrz, o tutaj, na tą środkową kulkę. I wtedy tutaj troszeczkę. Tu ogółem za dużo nie ma sensu na razie, bo to i tak nam wypada, wszystko kulki wypchną. Ale jakieś dwie tubki smaru na dwa przeguby trzeba mieć, czyli jedna na przegub. No ja tutaj już troszeczkę szybciej złożyłem to i to było źle, ale dobra, i tak tutaj idzie akurat kuleczka z takim pręcikiem. W kuleczce mamy też, o, ale to akurat tylko tutaj jest na przykład, bo w tym ułazowym przodzie to ta kulka jest bodajże większa z tego co pamiętam. I tak, bierzemy sobie dwie kuleczki. Tu ja to najwyżej sobie odwrócę w tym imadle. I z pierwszymi dwoma ogółem nie ma najmniejszego problemu, bo tylko o myki jesteśmy. Troszeczkę większa jazda się zaczyna teraz, żeby wam to tutaj pokazać. Bo ogółem to imadło w poprzek. W poprzek w imadle wziąć ten przegub i wtedy najlepiej się robi. Ale żebyście tutaj coś widzieli, to ja to zrobię tak. I tak. Kolejną kuleczką też nie ma najmniejszego problemu jeszcze. Troszeczkę podnieść, przekręcić i o, wskoczyła. I teraz jak mamy mało wyrobione półosie, to bardzo ciężko to wchodzi. Ja pamiętam w tym pierwszym moście ten most nie miał nic przebiegu. I tam musiałem dosłownie podfrezować troszeczkę tu od spodu, żeby kulki to szło rozebrać. No, a ten jest troszeczkę ma przebiegu i teraz troszeczkę podnosimy, przekręcamy. I tutaj Musi nam to wskoczyć. O! I weszło. I teraz tutaj, ups. Sprawdzamy, czy nasz tutaj krzyżak chodzi. On tutaj normalnie chodzi. Także powinno być ok. No i teraz jak mamy to tak, to ja sobie po prostu tutaj no smarem to uzupełnię. Smarem uzupełnię. Jak mówiłem, tubka na jeden, czyli tutaj mogę spokojnie to wszystko wycisnąć. Wiadomo, tu dookoła to jest bez sensu. Tak samo jak mocno dużo w przegub dawać, bo siła odśrodkowa to i tak nam rozepchnie prawie wszystko do gumek, ale wiadomo, troszeczkę trzeba dać. No i tutaj no, troszeczkę na tych kuleczkach zaszło, ale dobra. I teraz tutaj z drugiej strony również troszeczkę smaru. O, tutaj go tak napchać dookoła, bo to nie jest smar grafitowy, tylko on ma jakiś chyba dodatek molibdenu czy coś takiego i on się nawet, jak tu będziecie to wszystko obracać szybko, to i tak on będzie cały czas na tym, mimo że go nie będzie widać, tak samo jak na tych kulkach było. Kulki miałem czyściutkie, a widzieliście, dwie miałem szybciej włożone i tutaj te bieżnie niby były wyświstane, a kulki, które się kręciły, były całe w tym smarze. No i tutaj mamy nasz przegubik. No i tutaj półośka numer 2. Ta skracana. Mam nadzieję, że wejdzie. I chuj wejdzie. Dobra, ładnie. Teraz przykręcamy czop. Czyścimy tę powierzchnię, przykręcamy nasz czop. Tutaj w tej tulejce mamy takie bardzo głębokie rowki na smar, więc je tutaj ładnie też tym do przegubu wysmarujemy. Niech tam sobie jest. Wszędzie wejdzie, w każdy roweczek. Tutaj też ładnie, o.
No i na półosi, a też na półosi przesmarujemy. Wszędzie smarujemy, nie zaszkodzi. Fajne te brake cleanery, ale nie wiem, czy specjalnie to robią, czy nie, ale one bardzo słabo rozpylają tą benzynę, tak mocno leją tym <clears throat> i moment są puste. Jak się nie psiknie benzyną i szmatką nie przetrze, to nigdy nie będzie dobrze.
Lidzi z warsztatu pierwszego, od Szkoru, Joli i Justyny. Pozdrawiamy serdecznie.
Szpilki nie są poprzykręcane. Luźne są, to trzeba przykręcić, bo szkoda gwintu. Na takie rzeczy trzeba zwracać uwagę, bo wtedy robią się problemy właśnie, że się szpilki wyrywają czy coś takiego. A tutaj o ładnie szczypczykami przykręcić do oporu. Tu mamy oczywiście, nie kręcę za gwint, tylko mamy takie fajne, fajne płaskie do złapania. Więc można śmiało takimi szczypcami to złapać. Troszeczkę zimno jest i wtedy wiadomo, to te wszystkie z tym sprężonym powietrzem tak słabiej, wolniej działają. To wszystko twarde, gęste. Jakby to podgrzał, to wtedy fajnie idzie. Ale i tak nie jest źle, że w ogóle idzie. Byłem tu, no, wedle uznania się to daje, bo w sumie jak będzie chciało, to i tak się wleje przez tę kulę woda. Ale jak można gdzieś zapobiec, to trzeba zapobiegać. A zresztą na kulę, na te gumowe TT mam sposób, a dokładniej to uszczelki od kanalizy, takich gdzieś od dwusetek, bo wtedy one są fajne, szerokie i fajnie dotykają do tych kul. Tylko wiadomo, trzeba je pod kątem ściąć, bo one są troszeczkę większe. Ale mi się wydaje, że to w niczym nie przeszkadza, a zawsze jest lepiej. No i wkładamy na szczop. Tutaj on jest prawie taki sam wszędzie, ale u góry i na dole ma takie płaskie i tym płaskim idzie do góry i do dołu.
O, ładnie nam weszło. I teraz tak, tu wcześniej były, z tego co pamiętam, blaszki, ale ja tam nie uznaję tych blaszek, zwłaszcza tych nowej produkcji, bo one się rozginają na boki, chyba że ktoś ma, nie wiem, może dostęp do jakichś lepsiejszych troszeczkę, ale ja niestety nie mam i wtedy jak dokręcam z odpowiednią siłą, to te blaszki się rozchodzą na boki. Po czasie śruby potrafią się zluzować, dlatego ja daję podkładki i póki co wszystko trzyma. To wiadomo, stopniowo na krzyż dokręcamy, żeby ładnie równo nam osiadło, a nie dokręci z jednej strony i wtedy na chama z drugiej. Jeszcze drobnozwojny gwint. Przykręćmy to na 50, 50, nie, na 60, o. Na 60 to przykręćmy, żeby nie było, że wszystkie gwinty się nam tutaj, że nam się te wszystkie gwinty zaczną przekręcać. Chcąc nie chcąc, trzeba tutaj wiaderko smaru ładnie i ręką tam wszędzie go ładnie wstawić, co bym potem nie musiał już tyle pompek tawotu tam dawać, bo tutaj mamy ładnie kalamitkę do tego, więc będzie się smarować, to na pewno nie zaszkodzi tym łożyskom. Tym bardziej, że ostrówek możliwe, że często będzie w jakichś bagnach, błotach jeździł. To zawsze jak się wpompuje tawotu, to ta woda się w jakimś tam stopniu, większym, mniejszym, no wypchnie, a tak cały czas by była, łożyska by rdzewiały. Ja biorę zawsze o tak, kręcimy tym, to tam ładnie w rolki do środka wchodzi. Nawet tak lekko wklepać, teraz tak o. I jako że tutaj łożysko nasze jest krótsze, tutaj też dam tawotu. Fajnie się to nakłada, ale potem wszystko jest tłuste od tego tawotu, to mnie denerwuje, ale no co, trudno.
I teraz zakładamy naszą piastę. Hops. Ciężkie to wszystko tutaj. W 60 jak się zakłada piastki te małe, to razem z kołem chyba nie jest takie ciężkie jak to całe. Nie mam takiej dużej nasadki, więc leciutko przecinaczkiem to wbiję tutaj za tą.